Dzisiaj też mam ciekawy przypadek. No kurczę, żal nie nagrać. Sygnalizator zamontowany przed wykonaniem daszka. To jest taki daszek. Do wyjścia wiadomo, drzwi, nie drzwi. I żeby deszcz nam nie padał. Prosta sprawa. Ktoś zamontował sobie daszek. No. Ale nie przewidział, że chyba dostęp będzie bardzo utrudniony. I teraz okazuje się, że nie mogę otworzyć, bo zahacza. Także majstersztyk w czystej postaci. Bez uszkodzenia się nie da. Blacha jest też mocno tu wywinięta. Jak to zrobione jest? No tak. Idzie z góry, wywinięta do dołu. Na długości 8 wkrętami. Nie no, tragedia, kurde. Ale ktoś miał pomysł. No i tak to wygląda. Tak się robi te systemy. Nie pomyśli się. Teraz no śrubokręta nie idzie włożyć. Ech.